Tomku, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Wyjątkowe wydarzenie, jesteśmy na premierze filmu Dziki. Powiedz mi, jak pracowało Ci się przy tej produkcji? Bo muszę przyznać, że jak na warunki polskie ona jest dość oryginalna.
Dziękuję. Pracowało się no, na tyle wyjątkowo, jak wyjątkowy jest ten projekt, więc bardzo. Um, był on taką serią, wiesz, no jednak wiecznych kompromisów, które wynikały z warunków atmosferycznych. Ale to było ekscytujące. Jakby teraz już pod koniec dnia traktuję to jako coś wspaniałego. Był to trudny plan, ale wiedzieliśmy, że robimy coś, co jest, e, mamy nadzieję, nowe, e, na ten moment niespotykane w, w naszym kraju, w jakiś tam sposób przełomowy. I więc to był, te, to był nasz motor napędowy, na pewno.
Biorąc pod uwagę całą Twoją e, historię, tabelę z filmami, em, która rola do tej pory była dla Ciebie najtrudniejsza i najbardziej wymagająca? Który plan?
Wiesz, to tak na szybko ciężko znaleźć taki ranking, bo każdy, każdy na swój sposób jest wymagający i, i wiesz, tem, od tematyki e, poprzez jakby formę przygotowania, e, poprzez to, jak plan wygląda i z czym się musimy mierzyć. Myślę, że mogę wyodrębnić takie najtrudniejsze trzy. To była na pewno Zielona Granica, film o Kuleju, no i ten.
Tomku, ja też wiem, że ty masz porównanie, jeśli chodzi o rynek polski i rynek zagraniczny. Chodzi mi tutaj o mm, e, plany zdjęciowe, bo wiem, że grałeś ostatnio w brytyjskim serialu Too Much. Gratuluję tego epizodu, naprawdę aż się ucieszyłam, jak ciebie zobaczyłam.
Dziękuję.
Bardzo fajny serial. Powiedz mi, jaka jest różnica między właśnie planem zagranicznym a planem polskim? Możesz tutaj, wiesz, o wszystkim opowiedzieć, n- nawet o budżecie.
Ja wiem. Wiem, nie mam pojęcia, jaki był budżet. Nie było na planie chyba kierownika planu, w związku z tym panowała cisza w odpowiednim momencie, w którym jakby byliśmy, przygo- przygotowywaliśmy się do ujęcia, ale żebym zauważył jakąś niezwykłą zmianę między nami a tym e, tak zwanym Zachodem, to niespecjalnie.
Okej.
Było ekstra.
A bardziej profesjonalnie jednak jest w Polsce czy, czy na zachodzie?
Ciężko to ocenić, jest profesjonalnie zarówno, to też wszystko kwestią indywidualnego projektu. Ja mam to szczęście, że trafiałem do tej pory na chyba same e, zarąbiste i bardzo profesjonalne plany.
Ostatnie pytanie. Kto ciebie zawsze wspiera, kiedy masz intensywny czas e, zdjęciowy?
Rodzina.
To jest niezwykle e, cenne, e, że masz e, wsparcie w rodzinie, bo jak wiemy, nie każdy ma. Ja zauważyłam, że tutaj dzisiaj też jest z tobą twoja żona, która również na co dzień jest artystką.
Mhm.
Jak wy się do- dogadujecie w tej kwestii i czy trudno jest e, żyć i, mogę powiedzieć, pracować razem?
W planie Zielonej Granicy graliśmy razem, na pewno. Spotykaliśmy się jeszcze wielokrotnie przy, przy w Nie, nie mówiłem, trzy, przy trzech projektach, e, więc, więc nie, my bardzo lubimy ze sobą pracować, a mamy to szczęście, znaczy ja mam przynajmniej to szczęście, bo mogę się wypowiedzieć tylko za siebie, że no, z, ze strony mojej drugiej połówki mam ogromne wsparcie i mam nadzieję, że to wsparcie również przekazuję jej, a mm, no, nie wiem, jak na to odpowiedzieć, fajnie jest, <laughs> nie wyobrażam sobie innego życia.